Jeszcze.
Hej, cześć, witajcie! Z tej strony SzajsTV, witam was moi kochani widzowie. E, dzisiaj sobie zagramy w luźną pogrywajkę, to jest chyba trzeci albo czwarty, jeżeli się nie mylę, odcinek. E, zagramy w Killing Floor. Dzisiaj jest ze mną?
Jakazik X D.
Mhm. A to, to nie jest twój nick, y, ale u mnie burza jest. A to nie jest twój minecraftowy nick?
No, niedługo będzie premium, więc będę miał zaklepane sobie.
<laughs> Postaram się, żeby filmik był w jak największej jakości. Ale zobaczymy. O cholera, ale się wystraszyłem. Ła, nie lubię tego kogoś. Trzeba, najlepiej to trzeba wyjść na drogę. Gdzie będę do mnie leziesz? O, tutaj. A czemu nic nie mówisz? Do widzów się zwracaj, no, a nie cicho siedzisz.
No ja tyle oglądam sobie o tej grze, tak powiedziałeś, że taka, taka, to to mnie zaciekawiłem.
Ta, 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 tak, jasne, jasne.
No co?
No co? Widzów se zarobisz trochę.
Aha, zarabiam wam. Ile dajecie?
<laughs> Powiecie, że tam na początek to dwa grosze za... za pit.
E, to, a co ty się tak tanio sprzedajesz? Ja.
Mm, tutaj będzie... Nie! sto metrów dalej. A, to ja już wiem gdzie.
dwadzieścia osiem.
Oj, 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 oj. A powiedz mi, ty gadasz ze mną przez Skype'a, czy dmucha mi coś w mikrofon?
Dmucha ci coś w mikrofon, a ty...
Ja się pytam, czy mi coś dmucha, nie tobie.
Ci dmucha w mikrofon? No. A tak to to mi nic nie dmucha. Tak zaschło w gardle.
Nie, nie, nie słychać cię. Przełknij se ślinę, to się odeschnie. What the fuck, tyle krwi. Jeszcze dwa zombiaczki, które akurat na mnie idą.
Mmm, dobra woda.
Aha, i następna runda.
Ale ulga.
E, gdzie ten grubas polas?
Zgubił się w lesie. Szuka.
<laughs> Skąd wiedziałeś, że akurat w le... E, mapę sobie wziąłem o lesie?
A, widzisz, ten.
Ale pięknie w ryj dostał. Ha. Pięknie, siedemset U S D? Nie wiem, jak to jest. Nie wiem, co to za waluta. Ludzie! Nie czepiajcie się jak coś. Jak coś źle powiedziałem. Strzelba, strzelba myśliwska. Maczeta. Miotacz ognia, mac dziesięć.
Weź se noża, noża najlepiej na wszystko.
Mm. <laughs> Ty tak mówisz.
A ja sobie wezmę magnamy. Dwa.
No co ty, jak ja grałem w Painkillera, człowieku zawsze brałem moda na noże i wszystko grałem.
Słuchaj, ale w Pani... Painkillerze ja też grałem. To jest... Yy, według mnie dziwna gra, bo tam są takie... Takie, takie stworki dziwne. I sam jesteś stworem. Ja nie wiem, czy to dobrze o jakiejś grze mówię. Painkiller to je, jest taka jedna broń w Painkillerze, że masz w ręce głowę.
No chyba jest.
Nie pamiętam.
No nie pamiętam, bo to już dawno grałem, jak ja miałem cztery lata, jak zacząłem w to grać, to się zdenerwowałem, jak patrzyłem na to.
Ja ci powiem, że ja dostałem tą grę, jak miałem... Hmm, chyba, chyba, chyba...
Ej, no zrozum, byłem mały człowiek, patrzę, jestem, jestem w Biedronce, patrzę, Painkiller, tato, kup mi to.
Chyba siedem lat miałem. <laughs>
Tata, dobra, tylko się nie popłacz. Okej, no to gramy, a ja w nocy, tata, zabierz to, zabierz to, weź to wyłącz. A ja od monitora się odwracałem, a weź to wyłącz.
No nie może się Painkillera wystraszyłeś.
No ale zrozum, coś takiego, ale to był jakiś taki dziwny, patrz. Gram se, gram se, gram se, aż coś nagle tak wyskakuje centralnie na twarz. Czego tak żebym się wystraszył. Najlepsze było, patrz, yy, byłem, miałem chyba jeszcze pięć lat, no nie?
O cholera!
I yy, wtedy były chyba te serie z Ring, yy, że ta dziewczyna z tego telewizora wychodziła, kojarzysz?
O Jezu!
Kojarzysz?
No.
No to jak ja miałem pięć lat. Jestem yy, u swojej cioci. Yy, Okej, siedzę w pokoju, bawię się Lego, patrzę nagle. Yy, pa, mówią w telewizji, że horror się zaczyna o północy. No dobra, północ jest. Oglądam, oglądam, trzy.
A ty popieprzony byłeś, jak ty horrory oglądałeś?
No ale to zabawy.
Zabawy.
No, dla strachu. Se tak patrzę, patrzę. Okej, patrzę, jakaś baba wychodzi z tego, ze studni, jakaś mokra. O Jezus. Taka była.
Weź mi nie mów!
Wychodzi z telewizora. Co ty robisz? Wracaj do środka. Wiesz co ja bym zrobił na miejscu tego gościa, co tam patrzył na nią? Wkopał ją do telewizora i tele rozbił, telewizor rozbił.
A jakby nie chciała wlecieć do telewizora? <laughs> Przepraszam, że się tak y, nie ruszałem, ale patrzyłem w okno.
Maczeta, maczeta w łapie i leży.
Ładny zachód słońca mam.
No, z burzą.
Ale nie, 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 tak, tak ładnie wygląda, wiesz? Takie krople deszczu na tym, na szybie i... I taki zachód słońca i całą, całą szybę mam pomarańczową.
Nie to jak podziwiać te krople na szybie, to to jest zabójcze.
Oj, żebyś wiedział. <laughs> Dobra, no nie.
Czekaj, czekaj, idę zamknąć okno, bo nie lubię.
Strzelba A. Cztery tysiące! Oni sobie jaja robią. Przecież tego nigdy w życiu nie kupię. A kusza, nie.
Co by sobie tu wziąć, ludzie? Ja nigdy nie mogę wybrać. Hm.
Wiesz, co jest teraz najlepsze?
Może to.
Ja mam tą kartę z zdupconą grafiką, no nie? A to jest dobra karta, więc nie chcę się kupować nowej.
Mhm. Czekajcie chwilkę, akurat się zacznie runda, ja sobie światło zapalę.
Nie przewróć się tam.
Dobra, jestem. Jeszcze się przypadkiem uderzyłem.
No, mówiłem, że się nie przewróci. A się przewróci.
Nie, nie przewróciłem się, uderzyłem kolanem.
No, a to jest prawie jak przewrócenie. Tylko trochę abyś upadł na twarz.
<laughs> Tak, może jeszcze nos złamał.
To też.
Nie denerwuj mnie, człowieku.
Człowieku, to pan Zbyszek.
Pan Zbyszek. Dobrze, panie Zbyszku.
A. No.
No.
Trochę krwawa ta gra, jak patrzę teraz na YouTube.
<laughs> Chryste, się wystraszyłem, żula.
A ja myślałem, że mojej mamy. Ojej.
<laughs> Twoja mama to żul. O kurde, Jackson idzie! Michael Jackson idzie! Czyli ten, co krzyczy. Ja na niego Michael Jackson mówię.
Aha.
Bo jest taka baba, co idzie i wrzeszczy, nie?
Czerwone paski robią.
Ale ja mam podmienione. I idzie i wrzeszczy. Ja mówię na to Jackson.
Mhm. Ale weź nie obrażaj Michaela Jacksona, bo to była zarąbista osoba.
What the?
Wypisał się nawet
<laughs> Może mam jeszcze Elvis, Elvis mówić, co? W jednej paczce pamiętam, to był Jackson właśnie.
Ja to... Mhm. Jesteś hardcorem, to zagraj.
What the f...
Taka jakaś gra mi się kojarzy, tylko nie pamiętam, jakby się na nią powiedzieć, żebyś zagrał w nią. Nie wiem, jak się nazywała.
Szczerze, ale a propos Painkillera nie lubiłem tej gry. Do dupy jest.
No, to dupy, człowieku, ja to jak byłem, jak byłem ten mały, jak grałem w to, to człowieku tak, tak szybko to przeszło, ale tak jak się wystraszyłem jednej rzeczy, to już nie chciałem w nią grać w ogóle. Później się następnego dnia. A dobra, przejdę to. Włączamy, gramy. Ale wygram. Wygram.
Ja to przeszłem zaledwie pięć godzin.
Zaledwie.
Ale to na łatwym było.
Mhm. Dobijasz mnie, chopie.
Czemu? Ale ja, ja tak lubię cię dobijać.
Ja na hardzie przeszedłem w półtorej godziny.
Półtorej?
Mhm. Bez haksów po prostu jechałem.
Ale nie, ładnie to okno <laughs> wygląda, tak?
Ja się patrzył w okno.
Dobra. U ciebie też deszcz leje? <laughs>
Nie, jeszcze nie.
Ciekawe ile ja już nagrywam, mam trzydzieści dwa F P S-y, czyli bardzo dobrze.
Hmm.
Ale a, strzelbę sprzedamy. O, uuu, mamy aż tyle. Łata. Dobra, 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 dobra. Yy. I widzicie ludzie, i to jest mój problem. Nigdy nie wiem co kupić. Wrzutnia granatów, nie, bomba ruro, co?
Po kolei. Kup se wszystko po kolei.
A żeby nie było stać! Ale se chyba...
Wiem.
Ład palowni.
A może na cheatach grasz?
Co?
A co ja tam?
Co to jest? Co? Jeszcze raz.
Może na cheatach poczynasz?
Ech, w komentarzach zapytaj się widzów, to będziesz wiedział.
Mhm, gra na cheatach czy nie gra na cheatach? O to jest pytanie. Hmm. Podejrzane.
Kurde, kursor mi wyskakuje.
O, skakuje.
E, fajna broń.
Ej, no dobra broń.
cztery, trzy, dwa, jeden. Jest! Jeszcze siedem fal.
A, jeszcze siedem na trzeciej zginiesz. O.
O, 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 fuck! Jacksony idą chyba, bo słyszałem. Albo może źle słyszałem.
Jaką masz broń aktualnie?
E, nie wiem, jakąś dziwną. <laughs> Która odrywa wszystkie części ciała zombiaków.
Piła mechaniczna?
Nie. To raczej tak z oddali, strzałkami takimi strzela.
Hmm.
O cholera, po co ja wystrzeliłem? A zobaczę, może z tego mogę strzelić. Tak daleko? Nie mogę. Ej, ej, ej. A jak myśl, słyszysz mnie? Dobrze mnie słychać?
Mnie?
Mnie!
Mnie?
Nie, mnie! Nie ciebie, mnie.
Nie.
<laughs> A jak? Źle.
Na wspak. Byle jak.
Kurde. Gdzie te Jacksony?
Zgubiły się w lesie.
Zmora do mnie poszła, przyszła. Znaczy w grze, nie?
Hmm.
Fajna ta broń. Chyba se zatestuję do rozpruwacza. What the? Tu jesteś, Mendo. O cholera. Daleko mam do sklepu. Szybko! Ale mam aż jedną minutę. Szybko, bo nie zdążę. No fuck. What the hell? No pewnie, może jeszcze do Ameryki tak pobiegnę w minutę.
Przydałoby się. Skoczyłbyś po chipsy, po kawę.
Schudłbym. <laughs>
No, ale rzeczywiście, jak masz sto kilo nadwagi po pięćdziesięciu, to ja się nie dziwię.
Nie, o co ty?
Nie no, co ty, tylko pięć. To nie tak dużo, schudnie się w dwa dni.
Żartuję. Lepiej módl się, żebym ja nic nie powiedział, ile ty ważysz.
No ile?
A tak stonę, dwie. Gdzieś tak.
Nie, tylko mały kontener.
Nie wiem, czy skończymy te rundy wszystkie. Hm. O nie, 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 tu mnie ciągle na tym, na tej drodze zabijają, więc nie.
Sorry was za to, ale kursor mi wyskakuje. I boję się, że jak strzelek będę miał kursor na tym... What the? Jak będę miał kursor na tym, na grze, to boję się, że mi zatnie się filmik.
Ej, ty właśnie nie daj grubaskowi zabić, bo, bo grubasek z brzucha wyjedzie i cię rozje.
O cholera! Ciężki idzie!
O, Beat.
Czyli rozpruwacz.
Nie, to jest Beatka. Mięsny jesz, mięsny jesz, a ja go zjem, a ty nie.
Ała. O cholera, a ja mam M cztery! O fuck, o fuck, o fuck!
Za słabe.
O, bo Jackson przyszedł.
Bój się, bo Beatka zaraz przyjdzie i cię zje.
<laughs> Ja na tego grubasa mówię Mariolka.
Mówi Beatka.
Ła! Co mendo? Żryj kulki!
Bo Beatka to ładna.
Jest! Jezu, ja się tego rozpruwacza zawsze boję. Nie wiem czemu. Nie, on, on taki brzydki jest.
Aha, przypomina moją.
Takie la, takie, takie ma światełka.
Na pośladkach, nie?
W sobie. Nie, w sobie. <laughs>
<laughs> Sobie, chyba żarówkę.
Świa- słuchaj, światełka na pośladkach to są naprowadzające, więc, więc wiesz, jak będziesz chciał kopnąć, to ci nogę naprowadzi. Więc sobie zamontuj, zamontuj sobie takie.
Eee, nie. Czekaj, a to takie to miało i te, no, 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 no to, to pod lampą stoją, człowieku, sygnalizują, że tu są, żeby je widać.
<laughs> Mm, czekaj, bo mi ten... Gdzieś mi to leci.
Co ci leci?
To czerwone.
Ciebie czy na ciebie?
To czerwone, gdzie mi pokazuje, gdzie iść do sklepu.
No to szybciej, bo czas ci się kończy.
Tak sra!
Masz minutę do fali.
No właśnie!
No.
Ja o tym wiem.
Nie wiesz.
A, mm, o wow! Mam, aha, ha, ha, ale fajnie. Mam trzy tysiaki.
Ale fajnie.
<laughs> Żal dupę ci ściska?
Nie.
Czemu? Czekaj, katanę sobie wezmę i, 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 i...
Bo nie ma dżemu.
Nie, czy to coś daje? Siła. O, siłę, to, to tak, to tak, to to. I ammunition.
Nie, nie.
Kocham tą broń, czyli katanę.
Ach, jestem samuraj.
Nawet chyba raz i... Nawet chyba raz kataną rozpruwacza zabiłem.
Ej, ty się bawisz, człowieku, w samuraja. Jestem sam, nie podejdziesz. Ha, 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 szybszy.
<laughs> To znaczy ja lubię ten... Tych, tych, tych łych.
Znaczy,
Cześć! Yy, yy, przepraszam was za tą przerwę, ale tak jak się obawiałem, kursor mi wszedł na grę i... Oh shit! Jackson idzie! Zabić Jacksona!
<laughs> Nie, ja, ja nie mogę czasami z tych potworów. Ja, jak one wyglądają.
Beatka, mięsny jesz.
O, Mariolka!
A ja Edzio Pedzio.
<laughs> O, Jackson. <laughs> Jak ja lubię ich tak nazywać.
A gdzie Edzio Pedzio? Hmm?
E, poszedł na pocztę.
Nie!
<laughs>
On ma wrócić.
Zdychaj, Mendo! Zdychaj!
Niech dendrofil wróci.
Co się śmiejesz? <laughs>
<laughs>
I obciąłem pajączka w pół. O, grubas idzie, czyli Mariolka.
Obciąłeś? Czy obciągnąłeś?
Źle. O cholera, rozpruwacz idzie. Czyli ciężki.
Nie mów ciężki, tylko Beatka. Zaraz kliknę. <coughs> Jezus.
Zdychaj, mendo pieprzona ty! O Boże, ostatnia fala mnie czeka. Jezu, jak ja nienawidzę ich.
Ale już odcinek trwa.
A wy, że nie liczę. Ja tam jutro będę dopiero wysyłał.
Nie, masz dzisiaj.
Co ty? Ja mam całą noc wysyłać? Chyba cię głowa boli. Rano puszczę, to w południe gdzieś się skończy wysyłać. <laughs> Aha, moi kochani widzowie, przepraszam was. Minecraft robi mi znowu odpały. Nie wiem naprawdę, co się dzieje z tym moim Minecraftem, ale znowu mi save'a skasował tego, co graliśmy.
Ej, powiedz, co będziemy jutro robić.
Chodzić o YouTube'ową masakrę?
Ehe.
Aha, ha, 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 ha. To z koksolkiem dwój, z koksolkiem dwa, nie?
No.
No. No, fajnie. Mm, ty będziesz ze mną. Mm, tam, nie?
No.
Katanę sobie zostawię.
Pamiętasz to, co zrobiliśmy? Ja tak se wchodzę w dół, kopuję się, patrzę jaskinia, żelazo, żelazne E Q, a wy wszyscy.
A, a. A, a, a.
Ja żelazne E Q już po pięciu minutach, a wy...
Dead.
O, chyba nie mam nic.
<laughs> A ja myślałem, że ledłeś.
Dedłem? Nie, to...
E, tam nie, wcale nie.
Nie, tylko Olek.
<laughs> Jaki Olek? To jest koksolek.
Koks.
Koks-Olek. No ja nie wiem, czy to jest koks, czy co, ale... On na koksa mi nie wygląda. Czekaj, drzewno sobie zetnę. Ha.
Więc zrozum, bo ja niedługo będę miał na serio to premium, więc ja będę
Cholera jasno!
nagrywał.
What the fuck, co to ma być? Zabiją mnie, zabiją mnie, zabiją mnie, zabiją, zabiją, zabiją mnie! <laughs> Jak ja ich nie lubię! Chyba zmora tu szła. No spieprzaj dziadu, ty kolorowy! <laughs> No i się na mnie uwziął.
Dobra! Ro, da, da, da. <laughs> Morda psie! Żryj kupę, ty gnoju, ty pieprzony morda! Zdechnę, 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 zdechnę! A, ludzie, to się żegnamy! Jezu! Zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go! Ludzie, ja go zabiłem! Ja go zabiłem! Jesteś? Wielkie zdarzenie, zabiłem piłą łańcuchową. E, gdzie jest drugi?
Co zabiłeś? Nic nie zabiłeś. O.
Rozpruwacza.
Tak.
Ale tam Beatka idzie e, z tyłu. <laughs> Daj, motherfuckers.
O.
Zasrane zombie. O, Jackson idzie.
Wiesz co?
A do, do Jacksona z piłą nie podejdę.
Wiesz co?
Co?
Banyku wstawiła nowy speed art. Hmm.
Ja, daj, motherfuckers. I teraz będzie ostatnia runda z tym bossem, ja nie pamiętam. O!
O.
Oto ma Mariolka.
Eee, tam Wojtek nie marudź.
Mariolka idzie.
A, tam Wojtek nie marudź.
<laughs> Albo nie, na to będę mówił Arnold Boczek, tylko za, zamiast tego tasaka to powinien mieć kiełbaskę <laughs> w ręku.
Boczek, kiełbaska, spaghetti.
Czy ja zabiłem dwóch rozpruwaczy?
Tak, nie.
No, tak, bo mi został jeden zombiak.
Nie.
I zabiłem dwóch rozpruwaczy.
Ty ich nie zabiłeś, ja ich zabiłem.
Za jednym razem.
Ja ich zabiłem swoim głosem.
Wow.
Jak na nich spojrzałem, jak im coś powiedziałem, to oni pękli z wrażenia.
Tak, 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 jasne.
No. Widzisz, na odległość ci pomagam. Oj, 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 oj. Oj. Zaraz.
O której jutro będzie ten kręcił YouTube'ową masakrę?
Głosłem.
Czekaj, mówi, sam pistolet zostanie. Strzelba bojowa? Nie widziałem tego nigdy. Miecz Claymore. Wow! Jest dobre. Ale ja jednak wolę. No, co jest? Gdzie, gdzie tam ko kosa? Ale to na D L C. Eee, to chyba to sobie kupię. I katanę. Albo nie, maca sobie kupię. Mhm.
Ej, to jakie mamy plany na ten jutrzejszy filmik? Y, Ja może, to ja się zajmę tym, jak mówiłem, y, zbieraniem y, żelaza i węgla, żeby zrobić najpierw początkową zbrojkę.
Nie wiem.
A ty...
O, ale, ale ty robisz jeden wielki błąd w Minecrafcie. Ty na początku, po stworzeniu świata, ty robisz jeden błąd. Od razu wchodzisz do cave'a.
Wiem, mięso powinienem od razu zebrać.
No i to jest właśnie ten boss, którego nie lubię, bo znika. Hmm. Gdzie on teraz jest? A najgorsze, że on ma wyrzutnie rakiet i minigana. Ale jest tylko jeden, ale może też wysłać swoich podwładnych, czyli rozpruwacza i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tych małych krasnali. Na wszelki wypadek.
Geń.
O, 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 o! Jest, jest! Uu!
Ile masz już rund z ilu?
Czyli... What the f...
Która runda? Która fala?
Eee, ósma. Z siedmiu. Czyli ostatnia, czyli bo jest.
Aha.
<laughs> Ale szybko się go zabiło.
Bossa?
No. A już mi go żal. <laughs> Haha.
To co, kończysz odcinek pewnie?
A co?
A nie.
Dobra jest. O nie, ja tej mapy nie chcę. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Jakiej?
No nie chcę tej mapy. K F Biot Biotics C S Lab. Biotics C S Lab.
A dokładnie.
Szybkość, z jaką się poruszasz, zależy od ciężaru, a to przecież to wiem.
Jak wygląda ta mapka?
To jest szpital. Nie, nie szpital, nie wiem.
Przykład w szpitalu są naj, naj, najstraszniejsze rzeczy, jak ja kiedyś grałem.
Ale jej nie lubię. Ja mówię do was cześć i na razie. Dzisiaj był ze mną.
Kazik.
Tak, po raz pierwszy z kimś grałem.
No, trzeci to.
Ja się z wami żegnam. On się z wami żegna.
Pa, pa.
Cześć i na razie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Na razie.